Cześć! Chciałabym Was serdecznie zaprosić na filmik, w którym opowiem Wam pokrótce o zasadach żywienia, które wprowadziłam po przeszczepie nerki. Chciałabym Wam przybliżyć parę produktów, które na stałe zagościły w mojej spiżarni, w moich półkach i staram się ich używać regularnie. Ich działanie oczywiście nie zostało udowodnione już badaniami lekarskimi, moje wyniki drastycznie się nie poprawiły, natomiast mam nadzieję, że zażywanie właśnie tych produktów tylko zaplusuje i wyjdzie mi na przyszłość, bo taki jest mój cel. Natomiast co chciałabym Wam nadmienić? Moje żywienie po przeszczepie teoretycznie niewiele się zmieniło, bo nie miałam żadnych odgórnych zaleceń lekarskich. Jedynie czego nie mogę jeść, to są grejpfruty. Natomiast ja grejpfrutów nigdy nie lubiłam, także nie jest to dla mnie ogromne wyrzeczenie. Ale moja świadomość, jaki wpływ jedzenie ma na nasz organizm, znacznie się zwiększyła, bo szczerze mówiąc kiedyś na to nie zwracałam uwagi. Po prostu jadłam to, na co miałam ochotę, kupowałam tam, gdzie miałam ochotę i gdzie było najtaniej i nie zastanawiałam się nad tym, jakie składniki, jakie wartości odżywcze pakuję w swój organizm. Jadłam to, co lubiłam, a lubiłam słodkie, przetworzone, smażone i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście ja, nie wiem, nigdy nie miałam problemu z otyłością, także nie jadłam tego w ogromnych ilościach, broń Boże. Nie obżerałam się, wiecie, nocami, po nocach słodkim i tak dalej, i tak dalej. Nie, to wszystko wyglądało, myślę, że tak jak u statystycznego Polaka, nic specjalnego, ale w momencie, kiedy zachorowałam i zrozumiałam, że jednak istotne jest to, co jemy dla naszego organizmu, dla naszego zdrowia, zaczęłam na ten temat coraz więcej czytać, coraz więcej innowacji dla mnie wprowadzać i dzisiaj tak jaram się tą kuchnią, tak ona mnie cieszy i tak lubię eksperymentować, że szczerze mówiąc chyba bardziej satysfakcjonuje mnie siedzenie w kuchni teraz i odkrywanie tych wszystkich nowych smaków niż wcześniej, chociaż też lubiłam gotować i też dużo gotowałam, ale to wszystko było takie przewidywalne, każdy smak był mi praktycznie znany, a tu odkrywam nowe, nieznane, które smakuje mi, które smakuje mojemu Sebastianowi i jesteśmy oboje bardzo szczęśliwi z tego powodu. Niemniej jednak, wracając do tematu filmiku, chciałabym przedstawić Wam pierwszy taki chyba podstawowy produkt, który jest ze mną codziennie i przynajmniej raz dziennie go spożywam. Pokrzywa. Zwykła nasza polska pokrzywa.
Fantastycznie oczyszcza organizm z niechcianych substancji. Cudownie wpływa na włosy i paznokcie. Jeżeli zaczniecie pić pokrzywę przynajmniej 3 razy w tygodniu, nie mówię już codziennie, bo ja uwielbiam pokrzywę i naprawdę bym mogła ją pić od rana do wieczora, ale przynajmniej 3 razy w tygodniu, zapewniam Was, że po miesiącu zobaczycie znaczną poprawę włosów oraz paznokci. Momentalnie paznokcie przestaną Wam się łamać, a włosy będą bardziej odżywione, bardziej puszyste, bardziej gęste, będą wyglądały przede wszystkim na zdrowe. Ja piję pokrzywę głównie ze swoich właściwości oczyszczających oczywiście i ona dobrze wpływa na moje nerki, więc jest to taki mój must have, ale polecam ją każdemu, nawet zdrowej osobie. Tutaj jest, słuchajcie, produkt dla mnie, przyznam się szczerze, nowy, ponieważ miałam wiele sprzecznych informacji, jeżeli chodzi o olej kokosowy. Ja mam wysoki cholesterol przez leki, które zażywam i przez wiele lat słyszałam, że dla osób z podwyższonym cholesterolem olej kokosowy jest niewskazany. Natomiast jak byłam ostatnio u swojego dietetyka, on całkowicie wyprowadził mnie z tego z błędu i wręcz powiedział, że jest zalecany. Także postanowiłam go wykupić, zwłaszcza że ostatnio kupiłam książkę Ani Lewandowskiej Zdrowe gotowanie. Zdrowe gotowanie. I tam praktycznie w każdym przepisie występuje olej kokosowy. Postanowiłam zaryzykować, bo dalej uważam, że książka jest beznadziejna i absolutnie nie wpadła w moje gusta. Natomiast jak już kupiłam tę książkę, to z przyjemnością skorzystam z przynajmniej kilku przepisów i w tym celu właśnie zakupiłam olej kokosowy. Oczywiście nierafinowany, <clears throat> półlitrowy. Mam prośbę, jeżeli stosujecie do czegoś więcej olej kokosowy, oczywiście nie mówię o kosmetyce, tylko o kuchni, dajcie mi proszę znać, bo spróbuję na nim posmażyć. Nie wiem, co mi z tego wyjdzie, bo słyszałam, że nie wszystkim wychodzi. Głównie kupiłam do ciast i ciastek, także no zobaczymy. Nie będę Wam dużo o nim opowiadać, ponieważ nie do końca się jeszcze na nim znam i nie do końca się z nim zapoznałam i pokazałam Wam ten produkt, bo liczę na Wasze sugestie, jeżeli go używacie, jeżeli go znacie, to będzie mi bardzo miło, jeżeli się podzielicie ze mną tą wiedzą, bo ja się naprawdę długo broniłam przed olejem kokosowym. Natomiast przed mąką kokosową, którą używam głównie do wypieków, słuchajcie. Akurat to jest nowe opakowanie, bo zrobiłam zamówienie.
To jestem w niej absolutnie zakochana. W ogóle jestem zakochana w mleku kokosowym, w mące kokosowej. Jeżeli ktoś nie chce używać mąki pszennej, to to jest naprawdę świetny zamiennik. Ja stosuję ją głównie do słodyczy, do ciastek, do ciast i tak dalej, i tak dalej. I naprawdę jestem zachwycona. Ona nie zawiera cholesterolu i to jest dla mnie kluczowy składnik, czemu ja ją stosuję, bo było to dla mnie bardzo istotne. I wiecie co? No ja już nie wyobrażam sobie kuchni bez mąki kokosowej, szczerze mówiąc. Jak mówię, najważniejsze dla mnie jest fakt, że nie zawiera cholesterolu i jestem z tego powodu przeszczęśliwa, że znalazłam taki zamiennik. Nie wiem, do czego ją jeszcze można stosować. Zapewne do miliona innych potraw, natomiast u mnie się sprawdza świetnie w wypiekach. Oczywiście, słuchajcie, mąka kokosowa jest bez glutenu i zawiera dużą ilość białka, ale to w sumie chyba tego nie powiedziałam, przepraszam. Natomiast ten produkt, spirulina, jest w mojej kuchni tylko i wyłącznie dlatego, że ma fantastyczne właściwości. Zawiera pełnowartościowe białko i ma go więcej, słuchajcie, niż mięso, więc dlatego je stosuję. Natomiast w smaku jest ohydny. Ja po prostu nienawidzę <laughs> tego produktu i szczerze męczę się spożywając go, a głównie go stosuję do szejków. Po prostu dodaję łyżeczkę do jakiegoś swojego szejka, nabiera wtedy okropnego koloru, śmierdzi i piję jednym duszkiem i cieszę się, że już skończyłam. Natomiast ilość białka, jakie ono ma, no to tu nie pozostawia żadnej dyskusji. Pewnie teraz zadacie sobie pytanie, czemu zmuszam się do czegoś, czego nie lubię? Odpowiedź jest bardzo prosta. Słuchajcie, ja w swoim życiu w szpitalu spędziłam bardzo dużo czasu i nie chcę po raz kolejny przejść takiego etapu w swoim życiu. Jeżeli coś wstanie, da mi nadzieję, że moje zdrowie będzie lepsze na przyszłość, może zapobiec pewnym chorobom, mogę zrobić coś dobrego dla swojego zdrowia, to ja to zrobię. Nawet jeżeli przez 2 minuty będę musiała wypić ten ohydny koktajl z tą spiruliną i będę się kwasiła, będę robiła dziwne miny, to ja wiem, że ja zrobiłam coś dobrego dla swojego ciała, dla swojej duszy, dla swojego zdrowia. Wiecie, czasem robimy sobie po prostu przyjemności, tak? Idziemy do kina, idziemy na kawę, idziemy na lody, idziemy na ciastko i wtedy robimy coś fajnego dla siebie, cieszymy się, jesteśmy usatysfakcjonowani.
Ja czasem chcę zrobić coś dobrego dla swojego zdrowia i pomimo tego, iż ja naprawdę pomęczę się z tym koktajlem, to później mam ogromną satysfakcję, że ja jednak wypiłam tą spirulinę i to jest jednak takie dobre dla mnie. Dla mnie i mam nadzieję, że mi to zaplusuje w przyszłości, dlatego właśnie się męczę i ją staram się spożywać przynajmniej 3 razy w tygodniu. To już jest kwestia podejścia, słuchajcie. Może ja po prostu za dużo w życiu przeszłam i dlatego dla mnie to jest tak istotna kwestia i jestem w stanie się przemęczyć. Oczywiście ja nie wszystko w siebie muszę, bo są rzeczy, których absolutnie nie strawię, także chyba w tym przypadku nie jest jeszcze tak źle, ale znam ludzi, którym spirulina smakuje, także może warto spróbować kupić sobie mniejsze opakowanie i spróbować, słuchajcie. A propos tych niedobrych produktów, mam jeszcze jeden i są to pestki moreli. One są w takim pojemniczku, wyglądają jak migdały, mają gorzkawy smak, natomiast mają witaminę B17, mają magnez i mają bardzo dużo tego magnesu, aż do tego stopnia, że zalecane jest spożycie 3-4 takich małych pestek. Zobaczcie. One wyglądają jak migdałki, ale są niesamowicie gorzkie i ja ich nie lubię. Natomiast mój Sebastian na przykład je lubi i je z przyjemnością, ale u mnie bardzo długo posmak tych pestek pozostaje w buzi i zazwyczaj muszę czymś przepić, intensywniejszym przegryźć. Natomiast one są podobno fantastyczne na raka. Jest to fantastyczne po pierwsze lekarstwo przy po prostu chorowaniu na raka, ale też podobno świetnie zapobiegają tej chorobie. Nie wiem. Mam nadzieję, że się nie dowiem, natomiast słyszałam o nich naprawdę wiele dobrego i podobno jest to genialne superfoods. Także ja spożywam regularnie, codziennie po dwa takie małe migdałki. No i czekam tylko na pozytywne rezultaty, słuchajcie. Kolejnym produktem jest to tapioka. Jestem ciekawa, czy tapioka jest Wam znana, bo mnie nie była. Ja pierwszy raz deser z tapioki zjadłam na street foodzie u nas w Łodzi i niesamowicie mi zasmakował. Było parę historii przed tym, zanim ją kupiłam.
Natomiast w końcu, kiedy ją znalazłam w sklepie, kupiłam trochę niewłaściwą, ponieważ kupiłam takie większe granulki i okazało się, że one strasznie długo się gotują. Słuchajcie, ja stoję, by zrobić pudding, muszę je gotować koło 50 minut i jest to szczerze mówiąc upierdliwe, bo mnie się po prostu nie chce siedzieć przy tych garach. Natomiast smak, jaki daje mi ta tapioka, ona jest oczywiście bez glutenu, bez cholesterolu, także fantastyczny deser, zawiera bardzo dużo białka, także i ma fantastyczne, to znaczy ona jest bez smaku. Tapioka jest bez smaku, natomiast w puddingu, czyli mleko kokosowe, tapioka właśnie, na to jakiś mus z owoców, ja uwielbiam z truskawek, malin, jagód. Summa summarum dodaje fantastyczny, lekki, świeży deser, który jest przy okazji bardzo syty, ponieważ ma dużo białka, ma dużą zawartość białka. I jest to mój hit. Naprawdę jest to mój hit. Gdyby nie fakt, że muszę ją gotować 50 minut, no to myślę, że codziennie bym <laughs> robiła ten pudding, ale mi się po prostu nie chce i teraz jak mi się skończy, to kupię te mniejsze granulki i podobno się je gotuje około 20 minut. Ale właśnie szukając tej tapioki, kupiłam niechcący, przyznam się szczerze, niechcący tapiokę. Skrobię z manioku. Bo wiedziałam, że coś chcę z tapioki, ale nie do końca wiedziałam co, więc wzięłam po prostu skrobię i mówię, Boże, co ja z tym zrobię? W ogóle doszłam do domu i zrozumiałam, co ja zrobiłam, co ja kupiłam i mówię, no ekstra. I zaczęłam czytać, do czego mogę ją stosować i okazało się, że mąka z tapioka jest fantastycznym zagęstnikiem, słuchajcie. Jeżeli jecie dużo sosów, tak jak ja jem bardzo dużo sosów i uwielbiam sosy i zawsze do zagęszczenia używałam, szczerze mówiąc, mąki ziemniaczanej, która niekoniecznie jest zdrowa. I właśnie usłyszałam, że ona świetnie zagęszcza potrawy i w ogóle jest bardzo fajna. No to ja przy najbliższej okazji, kiedy robiłam taki sos, spróbowałam i muszę Wam powiedzieć, że okazała się fantastyczna. Ja już nie używałam mąki ziemniaczanej i nawet nie mam w planach jej używania, tylko zagęszczam łyżką właśnie tapioki i mam osiągam fantastyczny rezultat. Tak jak mówiłam, tapioka nie ma smaku, więc ona Nie zmienia nam smaku sosów, zup lub innych potraw, do której stosujemy. Jest też stosowana bardzo często, zobaczcie, na opakowaniach w kiślu. Ja nigdy na to nie zwróciłam uwagi, natomiast jak poczytałam o jej zastosowaniach, faktycznie jest stosowana w kiślach i praktycznie w każdym kiślu znajdziemy skrobię z manioku. Także to taka forma ciekawostki, bo ja się zdziwiłam, że tak droższy produkt znajduje się w tego typu produktach. Mój hit nad hitami i generalnie chyba odkrycie życia dzięki smakowitej Elli. Jest to surowe ziarno kakaowca. Słuchajcie, ja kocham słodkie, ja kocham czekoladę. Mogłabym żyć na czekoladzie, tak jak już wspominałam, od rana do wieczora i absolutnie mi to by w niczym nie przeszkadzało. Natomiast surowe ziarno kakao wspomaga mnie w trzymaniu linii, ponieważ dzięki temu składnikowi robię surowe brownie, robię ciasteczka czekoladowe. Teraz będę robiła ptasie mleczko, które będzie miało czekoladową polewę, zupełnie fit i smakuje jak 100% czekolada, ponieważ jest to 100% ziarno kakaowca, które nie jest ani prażone, ani przetwarzane, czyli smak tego jest 100 razy bardziej intensywniejszy niż zwykłego kakao. I jeżeli naprawdę zrobicie z użyciem, nie wiem, 5 łyżeczek tego kakaowca murzynka, to wyjdzie Wam genialny smak. Genialny. W momencie, kiedy robię surowe brownie, ono smakuje jak totalna czekolada z bakaliami. Też nie sądziłam, że to jest możliwe. Pierwszy raz pamiętam, że byłam niesamowicie zaskoczona, że ono ma taki smak, tak fantastyczny smak i tak boski i tak, no, orgazmiczny. Naprawdę jest to odkrycie mojego życia. Dodaję czasem do szejków, do puddingów, w zależności na co mam ochotę. Uwielbiamy z Sebastianem ten produkt i naprawdę chyba już nigdy go nie zamienię i nigdy już nie kupię zwykłego kakao, bo pomimo tego, iż jest droższy, to jest też bardziej wydajniejszy. Żeby osiągnąć smak jednej łyżki takiego kakao, to myślę, że zwykłego kakao byśmy musieli użyć 5 łyżek. Myślę, że spokojnie, albo i 6. No, niesamowity smak. Wypróbujcie koniecznie, ale to po prostu koniecznie, bo no, dla mnie to jest hit. Naprawdę dla mnie to jest hit i jeszcze bardziej pokochałam fit pieczenia.
O czym jeszcze chciałabym Wam powiedzieć? O już totalnym must have'ie, czyli o nasionach chia. Chia, chia, chia. Po pierwsze mają ogrom żelaza. Po drugie mają, zgubiłam się, słuchajcie, mają kwasy omega 6 czy omega 3. Omega 3, przepraszam, mają omega 3. Mają również pełnowartościowe białko. Są po prostu skarbnicą wartości odżywczych. To jest niesamowite, jak tak malutkie nasiona mogą sprawiać dużo dobrego dla naszego organizmu. One obniżają ciśnienie krwi, one obniżają cholesterol. Ja właśnie dzisiaj będę robiła pudding z mleczka kokosowego właśnie w roli głównej z nasionami. I no, muszę Wam powiedzieć, że jak naczytałam się o tych wszystkich wartościach nasion, to ja zastanawiam się, czemu one wcześniej nie były tak znane. Dopiero, nie wiem, od 2-3 lat zrobiły się o nich bardzo głośno i bardzo popularnie. I po prostu nie wiem, dla mnie to jest lekarstwo, które powinniśmy zażywać wszyscy i to w ogóle bezapelacyjnie, naprawdę bezapelacyjnie. Wiecie co, ja ściągnęłam, ja tutaj mam ściągę i powiem Wam, co jeszcze o nich wyczytałam. Przepraszam, wiem, że nie powinnam tego robić, natomiast przeczytałam bardzo ciekawą informację. Są jeszcze bardzo bogate w wapń, bardziej niż mleko, żelazo, tak jak już Wam właśnie wspomniałam, i w pełnowartościowe białko i oraz właśnie kwasy omega-3. Przepraszam, pomyliło mi się z kwasami omega-6. Także jeżeli ich nie stosujecie, a mam nadzieję, że jednak stosujecie, to polecam Wam serdecznie. Jeszcze raz przepraszam za ściągę, natomiast chciałam się upewnić, że powiedziałam Wam to, co chciałam przekazać. Natomiast to edukowałam się troszeczkę, jeżeli chodzi o ten filmik. I ostatni produkt to nie jest w mojej kuchni żaden must have. Natomiast stosuję go i może Wy mi podpowiecie, do czego jeszcze mogę go stosować. Są to płatki drożdżowe. Ja kupiłam go w celu zrobienia pasty jajecznej, która kompletnie mi nie smakowała.
Dodaję płatki drożdżowe do, słuchajcie, zup, do różnych sałatek, do różnych sosów. Urozmaicam sobie dania po prostu tymi płatkami drożdżowymi. Natomiast nie mam jeszcze kompletnie pomysłu, do czego bym mogła ich stosować. Oczywiście ja wiem, że w internecie jest pełno informacji, ale może Wy jesteście mi coś w stanie polecić, bo ja wiem, że płatki drożdżowe nadają takiej orzechowo-serowej nuty i można zrobić z niego świetny parmezan, którego jeszcze nigdy nie robiłam. Natomiast chyba zaryzykuję. Pasty jajecznej robiłam, nie smakowała mi. Może ja coś źle zrobiłam, może macie Wy jakiś przepis na pastę jajeczną, bo ja robiłam z jadłonomii i to był pierwszy przepis, który totalnie mi nie smakował właśnie z tej strony, ale może ja po prostu źle przyprawiłam. Nie miałam czarnej soli, a słyszałam, że to jest kluczowy składnik. Nie wiem, może to jest wina braku tej czarnej soli, natomiast nie miałam, po prostu nie miałam. Także dajcie mi znać, do czego Wy jeszcze stosujecie płatki drożdżowe. I to słuchajcie, wszystko. To wszystko. Oczywiście w mojej diecie codziennie z uwagi na nerki jest żurawina, są orzechy. I to chyba na tyle by było takich must have'ów w mojej kuchni. Mam nadzieję, że z bliska przybliżyłam Wam temat mojego żywienia, moich produktów, które staram się, by były zawsze w spiżarni. Może Wam zrobię taką jeszcze drugą część takiego filmiku za jakiś czas, bo jest jeszcze siemię lniane i tak dalej, i tak dalej. Ja oczywiście tego wszystkiego nie stosuję naraz, bo zabrakłoby mi dnia i ilości posiłków, które spożywam. Natomiast staram się je spożywać regularnie i tak jak mówię, mam nadzieję, że przyniosą wiele dobrego. Tymczasem życzę Wam miłego dnia. Żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia. Jeżeli podobał Ci się filmik, bądź widzisz we mnie potencjał i masz ochotę ze mną spędzić trochę więcej czasu, zasubskrybuj mój kanał, będzie mi ogromnie miło, ogromnie mnie cieszy każdy jeden sub. Także pozdrawiam Was gorąco, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!